Rozdział czwarty. Odjazd! Zawiadowca w czerwonej czapce machnął chorągiewką i długi rząd wagonów ociężale ruszył z miejsca. Pamiętaj, opiekuj się porządnie skarbkiem. Nie dawaj mu za dużo jeść, wołali, wychylając się przez okno wagonu Leszek i Franek. Pociąg niknął powoli w oddali. Jeszcze przez pewien czas widać było drżące na wietrze chusteczki odjeżdżających, potem tylko daleki słup dymu wydobywający się z lokomotywy, a w końcu i to nawet zniknęło. Jędrek został sam na opustoszałym peronie. Oczy zasnuła mu lekka mgiełka smutku. Spojrzał jeszcze w stronę, gdzie zniknął pociąg, gdzie lśniące szyny łączyły się w jedną długą linię biegnącą hen w przestrzeń i odwróciwszy się gwałtownie, poszedł ulicą w stronę domu. Odjechali na kolonię, to i cóż, ja jestem zdrowy, tak przecież orzekł pan doktor, a oni chorowici i słabi, trzeba im świeżego powietrza. Dla wszystkich miejsca na kolonii nie było. Jakoś to będzie. Obiecali, że będą często do mnie pisać, pocieszał się po drodze. Na podwórzu zrobiło się jakoś pusto i Jędrek, nie zatrzymując się nigdzie, wszedł na górę. Usiadł ociężale na kanapie i począł gładzić miękkie futerko śpiącego kotka. Skarbek pod jego delikatnymi pieszczotami przeciągnął się i mruczał. Jak to jeszcze niedawno temu znaleźliśmy go w tej piwnicy, zamyślił się Jędrek. A od tego czasu wiele się jednak zmieniło. Leszek, Franek odjechali. Żal z powrotem zaczął wracać do serca chłopca. Otworzył leżącą na stole książkę i zagłębił się w czytaniu, próbując oddalić od siebie przykre myśli. Ale czytanie nic nie pomogło, jeszcze bardziej się rozgoryczył. Przecież są wakacje, a on jak głupiec siedzi nad książką. Zdał do szóstego na samych prawie piątkach, pora chyba już wypocząć. A tamci jadą, teraz może mijają lasy, pola, wioski. Ja tu ślęczę nad książką, świdrowało mu wciąż w głowie. W kąciku oczu ukazały się dwie łzy. Jędrek westchnął głęboko i podszedł do otwartego okna. Dzieciak jestem, wstydził się swoich łez. Ale to takie przykre samemu, usprawiedliwiał się przed sobą. Na podwórzu nic nie było ciekawego. Ta sama wiecznie szara ściana z pleśniejącymi smugami wilgoci i ten sam w górze kwadracik błękitnego nieba. Pustka i szarzyzna, określił to wszystko. Przez okno wpadał do pokoju szmer maszyn z pracującej obok fabryki papieru. Już zniechęcony miał odejść od okna, kiedy zauważył idącego przez podwórze ojca. Co to? Zdziwił się nagle i radość zacisnęła mu gardło. Ojciec prowadził obok siebie rower. Lśniąca rama, pedały, koła. Rower, prawdziwy rower. Dla niego. Tego był pewien. Ojciec przecież od dawna obiecywał, że jak chłopiec dostanie dobrą cenzurę, to kupi mu rower.
Masz, Jędruś, rower. Należy ci się za dobre stopnie. Nie wyjedziemy w tym roku na wakacje, to chociaż ty użyj sobie świeżego powietrza. No dosyć, dosyć, bronił się przed ściskającym go synem. Dobry to ten rower nie jest, używany, ale na te wakacje wystarczy. Uważaj, tylko się gdzieś nie rozbij, ostrzegała chłopca matka. Ale Jędrek nic nie słyszał, wyprowadzając swój rower na pierwszą przejażdżkę. Na lepszy nas nie stać, mówił pan Koleba po odejściu syna. Ten też kupiłem na raty. Jędrek mknął po szerokiej asfaltowej szosie na nowym rowerze. Na bagażniku spoczywała paczka z jedzeniem. Od czasu, kiedy dostał rower, była to pierwsza dłuższa przejażdżka. Mknął tedy niepowstrzymanie naprzód, z boku migały mu pnie drzew, słupy telegraficzne, domy i płoty. Nie miał określonego celu podróży. Chciał być tylko jak najdalej od miasta, od kurzu, jak najdłużej przebywać wśród pól, cieszyć się ich zielenią, wdychać zapach trawy i czuć lekki wiew wiatru i gorące promienie słońca. Pola stały właśnie w najpiękniejszej swej szacie letniej. Zielone zboża kołysały się od wiatru, przypominając do złudzenia toń morską. Nad stawami żółciły się jaskry, z wody dochodziło rechotanie żab. Cudnie tu, szeptał upojony tym widokiem chłopiec. Zmęczony jazdą zatrzymał się na rozstaju dróg pod małą drewnianą kapliczką. Z głębi przez wybitą szybę spoglądała na pola zszarzała od deszczu w twarz drewnianej figurki. Jędrek położył rower na ziemi, a sam spoczął na trawie, oparłszy się o podstawę kapliczki. Patrzył teraz na błękitne niebo, na białe jak śmietana obłoczki. Obłoczki płynęły wolno, zmieniały kształt, spływały powoli pod siniejącą w dali smugą lasu. Jędrek patrzył, patrzył i sam nawet nie wiedział, kiedy oczy zamknęły mu się i ukołysany przez szemrzące zboże zasnął smacznie. Obudził go dźwięk czyjegoś głosu. Otworzył oczy i spojrzał przed siebie. Obok niego, wsparty na rowerze, stał jakiś pan z aparatem fotograficznym w ręku. Dziękuję, uśmiechnął się do siedzącego chłopca. Zdjęcie zrobione. Co prawda w niezbyt kolega ładnej spoczywał pozie, ale to nic nie szkodzi. Jędrek przetarł zaspane oczy. Zdawało mu się, że jeszcze śpi. Zaraz, co ten pan do niego mówił? Aha, to pewnie jakiś fotograf zrobił mi zdjęcie, domyślił się. Ale przecież ja nie mam pieniędzy i nie prosiłem go o to. Ale stojący pan, jakby wiedząc, co chłopiec myśli, powiedział: właściwie to nie robiłem twego zdjęcia, kawalerze, a tylko tej kapliczki. I bardzo przepraszam, że umieściłem cię na fotografii, ale naprawdę żal mi cię było budzić. Pan z aparatem uśmiechał się tak rozbrajająco, że Jędrek, który właściwie nie miał się o co gniewać, także się roześmiał.
Dlaczego pan zdejmował tę kapliczkę? Chłopiec nie mógł powstrzymać swojej ciekawości. Ta kapliczka, mój chłopcze, jest zabytkowa. Jest bardzo stara, dodał. Widzisz, nieznajomy usiadł na trawie koło Jędrka. Chcę wydać książkę o zabytkach wsi polskiej i potrzebne mi są do tego różne fotografie. Ten świątek, nieznajomy wskazał na drewnianą figurkę, może ma z 200 albo więcej lat. To i ja będę w pańskiej książce? Dopytywał się Jędrek, którego to w tej chwili najwięcej interesowało. Tak, tak, pokażę ci ją kiedyś. Oczywiście jak wydrukuję. Od słowa do słowa Jędrek dowiedział się, że nowy jego znajomy jest profesorem archeologii, to znaczy zajmuje się wydobywaniem z ziemi śladów dawnej kultury ludzkiej. Ho, ho, w tej ziemi są wielkie skarby, tylko trzeba umieć je wydobywać i zachować, mówił chłopcu. W ten czas Jędrek opowiedział mu wszystko o sobie, o ich związku poszukiwaczy skarbów, nawet o kocie skarbku. Później żałował tego, bo myślał, że profesor wyśmieje go, ale stało się wprost przeciwnie. Profesor spojrzał chłopcu prosto w oczy, poklepał po plecach i zaprosił go do swojego domu. Przyjdź do mnie, kiedy tylko będziesz miał chwilę wolnego czasu. Pokażę ci wszystkie swoje zbiory, mówił, dając mu swój adres. Widzę, że cię takie rzeczy interesują. Może kiedyś zostaniesz także profesorem, tak jak ja? W najlepszej komitywie wracali obaj do miasta. Po drodze umówili się, że któregoś dnia wybiorą się razem rowerami w poszukiwaniu starych wiejskich kapliczek. Tu niedaleko widziałem taki ładny kościółek. Musi być stary, bo jest zrobiony z drewna, przypomniał sobie Jędrek. Co ty mówisz? Zainteresował się profesor. Czy to daleko? Rowerem będzie od miasta z godzinę drogi. Jutro zaraz tam pojedziemy, postanowił profesor. Od tego zaczęła się wielka przyjaźń profesora Henryka Jeżewskiego z szóstoklasistą Jędrkiem Kolebą. Po powrocie z wycieczki zastał chłopiec oczekujący nań list od przyjaciół. Kochany Herkulesie, pisał Franek i Leszek. Zajechaliśmy do Witowa, bo tak się nazywa wieś, w której mieszkamy, szczęśliwie. Mieszkamy wszyscy w pięknym dworku, za domem zaraz płynie rzeka Warta. Z drugiej strony rośnie duży świerkowy las. Nasza pani, ta, która się nami opiekuje na kolonii, daje nam dużo swobody. Cały czas możemy chodzić, gdzie tylko chcemy. Lecz nie myśl, że zapomnieliśmy o naszym związku. Jak tylko przyjechaliśmy, od razu rozejrzeliśmy się po okolicy i z radością możemy ci już donieść, że poczyniliśmy znaczne postępy w poszukiwaniu skarbu. Żebyś jednak wszystko zrozumiał, musimy opisać ci wszystko po kolei. Po drugiej stronie rzeki, za niedużym laskiem, znajduje się mały wiejski cmentarzyk, za nim zaś ciągnie się okolica bagnista, pełna dołów i głębokich jarów. To miejsce zowią tu uroczyskiem, ponieważ jest bardzo niedostępne, dzikie i rzadko kto tam chodzi. Myśmy jeszcze na tym uroczysku także nie byli, ale niedługo mamy zamiar wybrać się na nie. Walek, chłopiec ze wsi, którego tu poznaliśmy, opowiada, że na środku uroczyska wznosi się kopiec z ziemi, zrobiony jeszcze przez Szwedów i w nim mają się podobno znajdować ukryte skarby.
Ile w tym prawdy, nie wiemy. W każdym bądź razie o naszych poszukiwaniach napiszemy Ci w następnym liście. Z poważaniem pozostają Czarna Ręka i Krwawy Jaguar. Postscriptum. Pogłaszcz od nas skarbka.